To największy chyba sukces jak na razie w krośnieńskiej koszykówki, wygranie Pucharu PZKosza INTERMARCHÉ Basket Cup na poziomie pierwszej ligi. Dwa bardzo dobre mecze. Zwycięstwo z Toruniem przekonywujące, dzisiejszy w finale z Kutnem również bardzo dobry mecz. Krótki komentarz do tego wyniku.
Dwa bardzo dobre mecze. Cieszymy się z tego. Zawodnicy, którzy grają teraz w naszym zespolu, pokazali się, da su warti dobre koszykówki, da su warti tego zespola. Liczę, da tak będzie i u ligi. Teraz mamy ligu, zaczyna się 6 stycznia. Musimy się przygotować i do tego i wygrywać i te mecze ligowe.
Panie trenerze, Darek Oczkowicz został kapitan drużyny, został MVP całego turnieju, najbardziej wartościowym zawodnikiem. To też chyba radość dla pana, że zawodnik pana drużyny, pana wychowanek taki tytuł zdobył.
Tak jest, Darek jest prawdziwy profesjonalist, trenuje, robi to wszystko, co jest powinno, żyje sportowo i jestem szczęśliwy, że on wygrał, dostał to nagrodę.
Panie trenerze, zbliża się koniec roku, nowy rok przed nami. Jakie życzenia i marzenia na przyszły 2013 rok?
Marzenia zdrowia, najważniejsze w 2013 roku i sukcesu.
Panie trenerze, czy będziecie walczyć o Ekstraligę, czy czwórka to jest...
Ciężko, to jest ciężko teraz mówić, nie trzeba się dużo podniecać przed tymi zwycięstwami, trzeba pilnować mecz po mecz, zobaczymy, co będzie na końcu.
Jaki jest plan na koniec drugiej rundy? Na play-offy?
Na play-offy.
Tak. Które miejsce by pana satysfakcjonowało?
Da będziemy prva, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, obojętnie. Jesteśmy w stanie wygrać z każdym zespołem.
Panie trenerze, wszystkiego dobrego od kibiców z Krosna w nowym roku.
Tak samo życzę.